Archeo, karty osobistych archetypów. Budziciel. Cechy. Budziciel wzywa nas do przebudzenia i wyrywa z niekończących się snów na jawie, które potrafią nas stłamsić. Budziciel nie lubi leniwych lunatyków i z determinacją przypomina nam, że powinniśmy w pełni zaangażować się w otaczający nas świat, nie pozwalając, by rozpraszały nas błyskotki i pozornie proste rozwiązania. Osobowość. Budziciel wzywa nas, abyśmy przebudzili się z mrocznych koszmarów, które dręczą nas od stuleci i trzymają w potrzasku. Jeżeli przyjmuje on postać mądrego porannego ptaka, to jesteśmy lunatykami uwięzionymi w szalonym śnie. Rozejrzyj się wokół. Zobacz zamglone, puste oczy roztargnionych osób pogrążonych we śnie, które snują się pomiędzy błahostkami codziennego dnia. Może nadszedł już czas wyrwać się z tej przytłaczającej apatii? Odwieczna walka między duchem a materią toczy się nieustannie, a ci, którym zależy na tym, byśmy tkwili w biernym konsumpcjonizmie, wciąż karmić nas będą lepkim syropem i dolewać alkoholu do naszych napojów. Wybór należy do nas. Możemy coraz bardziej pogrążać się w ruchomych piaskach uległości i obojętności lub otrząsnąć się i wrócić do życia. Z pewnością nie jest łatwo uciszyć chrapanie, które odbija się echem w naszych głowach. Jednak gdy nie stawimy czoła mrocznym jeźdźcom, nigdy nie będzie nam dane cieszyć się korzyściami płynącymi z pełnej podświadomości. Budziciel. Dziękuję.